25 maja na terenie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Policach odbył się piknik rodzin zastępczych. W 2012 roku zainicjowała go Aleksandra Sander, wykładowca na Uniwersytecie Szczecińskim.
Uniwersytet i Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie podpisały umowę partnerską, więc jakby te względy formalne zostały spełnione. I mogłam z panią dyrektor pracować, współpracować i zaproponować jej tę ideę realizacji przedmiotu nauczania metodą projektów. To jest profilaktyka społeczna i to jest element kształcenia moich studentów. To są studenci Instytutu Pedagogiki, pedagogika pierwszy rok, pierwszy stopień, pedagogika ogólnoakademicka.
Grupa studentów pedagogiki resocjalizacyjno-opiekuńczej przygotowała dla dzieci zajęcia plastyczno-ruchowe.
My tutaj z dziećmi rysujemy, bawimy się zabawkami, po prostu takie najmłodsze dzieci, które na przykład nie chcą brać udziału w warsztatach, które zaraz się odbędą, czy w integracjach, które też zaraz się odbędą. Tutaj sobie odpoczywają po prostu, bawimy się, zajmujemy się nimi po prostu.
Wspólne wielopokoleniowe warsztaty służyły integracji uczestników. Wśród zabaw były murarz i cegiełka oraz figurki.
Polega na tym, żeby przebiec z jednej strony wyznaczonego miejsca na drugie i żeby murarz nie złapał, bo jeśli złapie, to dana osoba staje się cegiełką i wtedy zmniejsza się pole przebiegu.
Ruch na świeżym powietrzu to podstawa dobrej zabawy, zwłaszcza gdy pogoda sprzyja.
Miały też być, można powiedzieć, ogólnodostępne. To miało być dla wszystkich, tak aby każdy mógł sobie spokojnie te ćwiczenia wykonać, aby nikogo nie przestraszyć, żeby aktywność fizyczna była przyjemna.
Do udziału w pikniku zaproszono saperów z Podiuch. Patrol prezentował specjalistyczny sprzęt, taki jak wykrywacze metali czy specjalistyczny kombinezon.
Naszym zadaniem jest rozminowanie terenu w okolicach Szczecina, czy na terenie trzech powiatów, to jest Polic między innymi, Gryfina i Goleniowa. Tutaj chcieliśmy zaprezentować sprzęt saperski, jakim codziennie się tutaj posługujemy. To jest kombinezon, który zabezpiecza przeciwko odłamkami i falom nadciśnienia, która może wystąpić przy wybuchu przedmiotów wybuchowych niebezpiecznych.
Strażacy pokazywali dzieciom, jak wygląda ich praca. Jednym z zadań dla najmłodszych było celowanie strumieniem wody w wyznaczony punkt. Ratownicy z pogotowia ratunkowego prezentowali sprzęt i mówili o zasadach udzielania pierwszej pomocy. Wsparcia rodzinom zastępczym udziela Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Zdarza się, że w wieku dojrzewania pojawiają się problemy wychowawcze, które mogą być związane z szukaniem własnej tożsamości.
Każdy człowiek szuka swoich korzeni. I te dzieci, które jakby zostały zabrane rodzicom, czy rodzice ich zostawili, częściej zostawili niż zabrane, Cały czas mają to w sobie.
W powiecie polickim funkcjonują obecnie 152 rodziny zastępcze. To wciąż zbyt mało, bo potrzeby są większe.
Może każdy zostać, kto nie miał problemów z prawem i sam nie porzucił swojego dziecka. I nie płacił na przykład alimenty też po rozwodzie na dziecko, tak? No to też nie może. Ale wszyscy inni mogą. Nic więcej nie trzeba. Trzeba mieć tylko malutkie miejsce w swoim sercu i nic więcej. I naprawdę dzieci czekają. No teraz mamy 10-dniowe dziecko do umieszczenia i 16-latka.
Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie czeka na kandydatów. Pani Grażyna, mimo iż musiała zrezygnować z pracy zawodowej, nie żałuje decyzji o stworzeniu rodziny zastępczej.
Ja jestem chyba najbliższą osobą w tym wypadku i nie pozwoliłabym nawet, żeby kto inny, wiadomo, nie? Ale jest mądrą dziewczynką, jest fajną dziewczynką. Cieszę się.
Aby zostać rodziną zastępczą, nie trzeba spełniać specjalnych warunków mieszkaniowych. Kandydaci przejdą szkolenie, by poznać specyfikę funkcjonowania pieczy.